Cześć, cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Jak widzicie, znowu Niemcy, znowu Majoretka, bo powiem szczerze, to co wyczyniają w ostatnim czasie projektanci, osoby decyzyjne, jeżeli chodzi o gdzieś tam projekty nowych modeli, nowych wypustów, moim zdaniem chapeau bas, no bo rozwalany jest system w pozytywnym oczywiście sensie. Są to drobne zmiany, natomiast jeżeli chodzi o modele, natomiast jeżeli chodzi o kartę, to jest dosyć duża rewolucja. Moim zdaniem in plus i faktycznie coraz lepiej widać tego producenta w tych nawet większych sklepach, w tych bardziej, że się tak wyrażę, molochach. Do tej pory gdzieś tam były to okazjonalne występy, natomiast w tym momencie widać zmasowany atak Francuzów na podium, że się tak wyrażę, i faktycznie idzie im coraz lepiej. Jak widzicie, porównamy sobie tak naprawdę trzy modele. Nowy rekolor, nowa wersja, właściwie drobny lifting, jeżeli chodzi o 911 2.7 RS. Mamy tutaj wersję z pięciopaka Ferrari, ja tak trochę poprawię kamerę, z pięciopaka Porsche oczywiście. Pięciopak Porsche, ten, w którym jest między innymi 935, w którym jest między innymi 19 Cabrio zielona, więc taki troszeczkę starszy wypust. Mamy również, słuchajcie, Hot Wheelsa, tak już pro forma, żebyście zobaczyli, jak dużą pozytywną drogę moim zdaniem przeszły Majorki do obecnego etapu. Nie będę porównywał modeli z zapakowanych, nie chce mi się już tutaj grzebać, nie będę tutaj Wam już smęcił. Standardowo zapraszam Was na kanał Discord Łowcy Hot Wheels. Bardzo przyjemna atmosfera, bardzo przyjemni ludzie, także wydaje mi się, że warto być jego częścią. Do meritum, słuchajcie. Ja tak, słuchajcie, dzięki uprzejmości oczywiście syna jest luzak, natomiast ja standardowo musiałem wziąć do swojej kolekcji model zapakowany. Ocenimy sobie blister, słuchajcie, tak jak to się zmieniło, jak to wygląda. Konstrukcja karty zmieniona pod tym względem, że mamy tak jakby kartę dwuczęściową, pod którą jest, na jedną część karty jest nałożony blister i ściśnięty drugą, co ma swoje plusy, jeżeli chodzi, słuchajcie, o przechowywanie i tak naprawdę transport. Nie ma tutaj możliwości, żeby to się samoistnie odkleiło, samoistnie uszkodziło, jeżeli chodzi o mocowanie, że tak się wyrażę, tego blistra. Sama szata graficzna, no to jest w ogóle Bardzo duży skok jakościowy, taki in plus. Rzucają się w oczy te grafiki, rzucają się dosyć mocno w pozytywnym sensie oczywiście. Mam oczywiście najważniejsze cechy, czyli zawsze gdzieś jest to producent, model. Mamy cechy główne, czyli czy to jest seria Moving Parts, czy nie. Mamy oczywiście jakieś tam elementy związane z homologacją. Tutaj jak widzicie jest to produkt licencjonowany. Nic na gębę nie robione. Elementem tego właściwie setu Porsche jest 6 modeli, jak widzicie. Czyli mamy tutaj w tym przypadku 917, którą znacie doskonale również z mojego poprzedniego filmu, link u góry. Znacie również to malowanie czarno-niemieckie, <laughs> że się tak wyrażę, które również zobaczycie na tym filmie, ale to jest, tak jak mówię, wersja z tego starszego pięciopaku, więc nie ma to otwieranych elementów. 911 GT3 Cup. Nie chcę Was okłamać, ale mi się kojarzy, że ten model również był elementem tego pięciopaku Porsche, tej dioramki takiej, którą znacie. Wydaje mi się, że nawet w tym samym kolorze. Nie chcę Was okłamać, ale tak mi się coś kojarzy. 911 Carrera S, czyli właśnie te cabrio z otwieraną maską przednią, również był elementem tego zestawu. I Porsche Panamera, które było, że tak powiem, dostępne również w takim team transporcie razem z fantastyczną przyczepką i Porsche 935. Tyle jeżeli chodzi o blister, słuchajcie. Sam model obejrzymy sobie otwarty, nie będę Wam tutaj, że tak powiem, kazał loda przez szybę lizać, że się tak brzydko to określa. Słuchajcie, zaczniemy sobie właśnie od tej 911, od tej otwartej. Co na pierwszy rzut oka zwraca moją uwagę, to są dwie rzeczy. Pierwsze to jest ta grafika. Dla mnie grafika, jeżeli chodzi o 911 tą klasyczną, Carrera musi być z boku. To w ogóle nie podlega najmniejszej dyskusji i strasznie mi brakowało tego elementu w czarnej sztuce. Moim zdaniem powinno się to znaleźć. Dla mnie 911 taka klasyczna, mówię tej wersji oczywiście 2.7 RS, to w ogóle tak jakby to jak bez ręki w ogóle człowiek by był. To jest, nie istnieje ten samochód, ciężko jest w ogóle sobie wyobrazić auto bez tego detalu. Druga kwestia to są klasyczne felgi Fuchs. Widać, że ten wzór bardzo przypomina Fuchs. On jest oczywiście uproszczony na tyle, żeby można go było włączyć do takiej bardzo szerokiej produkcji.
Ale fajne jest to, że zdecydowano się właśnie na ten zabieg. Też to był taki element, którego mi brakowało. Drugą taką istotną rzeczą jest oczywiście zarysowany ducktail, ale to było również w poprzedniej wersji, natomiast same proporcje nie zmieniły się absolutnie w ogóle. Tutaj jest to zachowane w moim zdaniem więcej niż odpowiednim poziomie. Niektórzy powiedzą, że może maska jest zbyt długa, natomiast ja uważam, że jest ona absolutnie adekwatna. Co jeszcze mi się tak mocno rzuciło w oczy, oprócz takiej detalizacji bardzo fajnej tutaj wokół szyb, to to, że linie panelowe, pomimo tego, że są dosyć płytkie, jak widzicie, ten model jest dosyć mocno zlany, że tak powiem, jeżeli chodzi o cast, natomiast one są pokryte bardzo dobrze farbą. Lakier tutaj wchodzi wszędzie. Sami wiecie, że Hot Wheels ma z tym duży problem. Ogólnie producenci mieli z tym bardzo duży problem, natomiast uważam, że jest to zrobione w tym przypadku no bardzo dobrze. No tutaj mógłbym się przyczepić już tak bardzo, bardzo, bardzo. Natomiast słuchajcie, dla mnie jest więcej niż ok. Uważam, że jest to zrobione przyzwoicie. Z rzeczy takich, które jeszcze no, dodają takiego uroku, no to oczywiście wszelkie loga, jak widzicie na klapie. Tutaj jest to dosyć czytelne, troszeczkę rozpikselowane, ale czytelne. No i to logo 2.7, oznaczenie silnika. Ktoś powie, że trochę koślawe, trochę coś. Przypominam, że jest to Majorka w tym momencie w promocji za 14 zł w Carrefourze. Zakładam, że w okolicach 18 już gdzieś tam naprawdę bardzo <laughs> drogim sklepie. Tutaj mamy drobny babolek. I tutaj mamy właśnie tą linię odlewu, czyli gdzieś tam tak to zostało. A nie, słuchajcie, myślę, że to linia odlewu, to po prostu tutaj faktycznie są te elementy reflektorów, takie nakładki. Nie, to jest czyściutko reszta. Takie przynajmniej, nie, tutaj. Tak. Troszeczkę tutaj widać to przejście. Wybaczamy, wybaczamy, słuchajcie. Charakterystyczne jedno lusterko. Słaba detalizacja troszeczkę, jeżeli chodzi o kierunkowskazy, o tutaj te wloty, które są przy kierunkowskazach i o lampy tylne. Można by było użyć tutaj już faktycznie tam po troszeczkę wyższej jakości. Uważam, że no już przy obecnych czasach dałoby to, są takie możliwości, a dałoby to dużo więcej fajnego efektu. Duży plus oczywiście za efekt prawdziwej lampy, czyli mamy tutaj lampę odlaną razem z szybą prawdopodobnie, jest to puszczone po prostu tutaj. Super, ja jestem dużym fanem tego rozwiązania, daje to dużo, dużo uroku. Troszeczkę wydaje mi się te reflektory zbyt małe, te ramki są zbyt grube względem reflektora, ale naprawdę nie będę tutaj już wybitnie się czepiał. Nie wiem, czy już mówiłem, ale jedno lusterko widoczne, drugiego nie było wtedy. Chromy wokół szyb zrobione tak dosyć przyzwoicie. Jeżeli chodzi o wnętrze, fotele charakterystyczne dla 911 z tamtego okresu. Natomiast kurczę, mam takie mieszane uczucia wobec tych zagłówków. Gdzieś tam też zakrzywia trochę tą perspektywę szyba, ale uważam, że jest ok. I co najważniejsze, nie mamy naleśnika, słuchajcie. Mamy fajną deskę, co prawda są tu przebicia, ale deska jest dosyć prosta, więc łatwo było tutaj zrobić porządny odlew. Wbrew pozorom i faktycznie Majorka wykorzystała tą okazję. Minus za brak pełnych boczków. Można było się pokusić już tutaj o te pełne boczki. Wycieraczka odlana razem, wycieraczki odlane razem z szybą. To akurat jestem dużym fanem tego zabiegu. I nowość właśnie, czyli otwierana maska, otwierana klapa. Mamy charakterystyczny wiatrak, znany dla tych bokserów chłodzonych powietrzem. Sam cykl produkcyjny, słuchajcie, pokazuje, że jest to malowane standardowo z zamkniętymi elementami, a sam tutaj silnik jest elementem po prostu odlewu całej budy, z tego co dobrze widzę, tak. Tak to się prezentuje. Fajnie. Fajnie, słuchajcie, uważam, że i tak wygląda to dużo lepiej niż w przypadku niektórych moving partsów, gdzie po otwarciu maski, mówię tutaj o Matchboxie, gdzie po otwarciu maski mamy po prostu zwykłe tampo i to wątpliwej jakości, więc uważam, że to, co zrobiło Majorette, no to jest więcej niż super. Wiadomo, niektórzy powiedzą, że ten zawias trochę szpeci, coś tam. 14 zł, przypominam, 18 może w droższym wariancie. Płyta standardowa dla tego producenta, tutaj nie ma co oglądać. Jako potwierdzenie mamy tutaj skalę 1,56, myślałem, że 1,58, ale 1,56, nie pomyliłem się. Jedyny detal to jest ten wydeszek. I słuchajcie, jak oceniam ogólnie ten cast w skali detalizacji, w skali takiego wykończenia? No można byłoby tu pokusić się o kilka drobnych zabiegów, między innymi, tak jak mówiłem, to tampo, kierunkowskazów, lamp tylnych. Można byłoby to poprawić, można byłoby gdzieś tam nad tym popracować. Można byłoby również popracować nad tym, żeby te elementy, między innymi właśnie tego zderzaka, gdzie mamy tutaj to miejsce na tablicę, niektórzy tam później montowali, z tego co pamiętam, chłodnicę, nie chcę was okłamać, ale oleju, o ile dobrze kojarzę, bo nie powietrza. <laughs> Faktycznie jest to dosyć mocno zalany cast i jest taki zbyt mocno wyoblony, gdzieś tam te szczegóły się zlewają. Jak przyjrzycie się dokładnie na zdjęcia RS-ek, no to doskonale zobaczycie, że właśnie ten element jest troszeczkę bardziej wyeksponowany i ten zderzak ma troszeczkę więcej tutaj przejść. Tutaj jeszcze dodatkowo użycie tego lakieru, właśnie takiego pomarańczowo-żółtego, dosyć mocno ten efekt tej obłości, tego zalania potęguje. Tak jak mówię, plus potężny za tą felgę, super to wygląda. W skali ogólnej, słuchajcie, takie naprawdę mocne, kurczę, mam ten dylemat. Oceniłbym to gdzieś w okolicach 7,5-8, bo naprawdę jak na Majorkę, no to jest super. 7,5, no te lampy mnie gryzą. <laughs> 7,5, 7,5. Naprawdę kawał fajnego castu. Jeszcze mówię na tej nowej karcie, jak ktoś lubi jeszcze te grafiki, patrzeć na te grafiki, jest ich fanem, super. Naprawdę uważam, że jeden z bardziej udanych liftingów, jeżeli chodzi o ten cast. I tutaj dla porównania mamy właśnie ten wypust z pięciopaka. Ten wypust pięciopaka już troszeczkę u mojego syna przeżył, jak widzicie, więc mam nadzieję, że się nie pogniewacie. Natomiast cieszę się, że w ogóle jestem w stanie wam cokolwiek pokazać. I tutaj no, producent poszedł mocno na łatwiznę. No, tamte kalki musiały być czarne, tutaj już tych kalek nie ma. A właśnie, znaczek, kurczę, zapomniałem, słuchajcie, o tym najważniejszym elemencie. Nie, no to na ósemkę by to nie zasługiwało. 7,5 max. 7,5 max. Nie uległo to zmianie, jak widzę. Nie uległo, zdecydowanie. Natomiast przez to, że użyto tutaj pomarańczowego koloru wnętrza, jesteśmy w stanie dojrzeć więcej detali samego fotela i faktycznie ten cast tutaj nie uległ żadnej zmianie, jeżeli chodzi o wnętrze. Analogicznie tył, natomiast przez to, że zmieniono ten kolor, no to zyskało tutaj to Porsche Dużo właśnie naświetlenia na takie smaczki, na takie drobne rzeczy. Trochę szkoda, że użyto czarnego wnętrza, ale jest to dla mnie, powiedzmy, zrozumiałe. Chodzi o dobór kolorystyki, odwrócenie właściwie tej kolorystyki znanej z tego modelu. Potężny minus za tą felgę. No ja nie wiem, czemu wtedy te fuksy nie wylądowały. To dla mnie trochę profanacja. No i analogicznie profanacja, jeżeli chodzi o brak napisu Carrera na boki. No 911 2.7 bez napisu Carrera na boku. Kto to w ogóle jeszcze z firmy z niemieckim kapitałem, kto na to pozwolił? <laughs> Kto, słuchajcie, na to pozwolił? Zderzak przedni, tak jak widzicie, to jest dokładnie ten sam cast. Jeżeli sobie porównacie również wymiary, jest to dokładnie to samo. Jedyna różnica to jest właśnie ten update dotyczący jednostki napędowej, jest umieszczonej pod otwieraną pokrywą. Skala właśnie, skala 1. Tak. Który wybieram? Absolutnie żółty. Żółty, pomarańczowy. Jestem facetem, nie odróżniam kolorów, ale uważam, że jest to dużo, dużo, dużo ciekawszy cast. Dla porównania mamy tutaj Hot Wheelsa. Hot Wheels to był bodajże model z trzypaku jakiegoś. Trafiłem przy zakupie młodemu. Czemu zdecydowałem się Wam pokazać tą wersję akurat, bo mam jeszcze czerwoną, ale czemu pokazałem to, chcę Wam pokazać tą wersję właśnie zieloną i białą. Na nich najlepiej widać te detale i uważam, że łatwiej będzie też to wszystko Wam pokazać. Pierwsza rzecz, płyta. Drobna detalizacja, jeżeli chodzi o wydech, nic więcej tutaj się nie dzieje. Mam jakieś elementy tutaj z przodu, plus jakaś osłona, taka imitacja osłony. Płyta zachodząca na zderzaki, również jako element pasa tylnego. Na pasie tylnym mamy dodatkowo spinki oraz miejsce na rejestrację. Dużo, dużo takich drobnych właśnie pierdółek, smaczków. Czy to fajnie wygląda? No już kwestia tego, co kto lubi. Jeśli chodzi o kierunkowskazy przednie oraz lampy tylne, tutaj zdecydowano się na zabieg właśnie odlania go razem z szybami, wstawienia to w jeden segment. Czy wygląda to dobrze? O ile z tyłu tak, o tyle z przodu, no nie każdemu może się to podobać. No taki mocno tuningowy styl. Uważam, że no już chyba lepiej byłoby to tampo, powiem szczerze. Jakoś tak 2.7 to jest dla mnie taka świętość wręcz bym powiedział.
Jeśli chodzi o tampo tylne, słuchajcie, mamy tutaj oznaczenie modelowe, mamy tutaj oznaczenie Porsche, jest to rozpikselowane, nie mamy oznaczenia silnikowego, w przeciwieństwie do Majorki. W temacie wnętrza mamy tutaj głośniki. Tak, to są głośniki. Samo wnętrze ma boczki, nie ma boczków. Myślałem, że ma boczki. Dobrze widzę, słuchajcie? Czy ono ma proste boczki? Ja tak odsłonię światło. Ale wydaje mi się, że jest tylko po prostu zalane do pełnej wysokości, ale takiego boczka jako boczka odwzorowanego w 100% nie ma, chyba że jest on na tyle prosty. Kierownica typu naleśnik. Mamy również fotele. Fotele są gorsze. I to mówię z czystym sumieniem, są gorsze niż w przypadku Majorki. Jedyny plus to jest otwarta szyba, więc można sobie na spokojnie zajrzeć i faktycznie dojrzeć, jak są skopane te fotele. <laughs> Lampy przednie, tutaj też no taka łatwizna, maźnięte srebrną farbą. Natomiast logotyp, właściwie logo, bo logotyp to jest co innego. Rozmazany, no, ledwo widoczny. I analogicznie jak w przypadku Majorki, na pasie przednim mamy tutaj przejście z formy. Takie dosyć dziwne miejsce na tego typu przejście. Raczej bym się go spodziewał gdzieś właśnie w okolicach tylnego pasa, aniżeli tutaj przodu, no ale tak to zostało skonstruowane. Wycieraczki przednie zlane razem z szybą, odlane razem z szybą, lusterko pojedyncze. Natomiast uważam, że lusterko w przypadku Hot Wheelsa jest, wydaje się, chyba troszeczkę lepsze z uwagi na to, że jest bardziej kwadratowe. Jest bardziej kwadratowe, takie bardziej przypominające oryginał. Oryginał w ogóle bardziej wystawał. Więc jak na zabawkę, chyba okej, słuchajcie. Felga, taka Racing Stylis, troszeczkę właśnie taka wyścigowa stalowa. Znany w sumie element z Seka między innymi, rekoloru granatowego i pierwszych wypustów, więc tak. Jeśli chodzi o wersję białą, jest to dokładnie to samo, słuchajcie, tylko w kolorze niebieskim jest kalka. I mamy tutaj dodatkowo logo 75-lecia Porsche. Jeśli chodzi o porównanie modeli, słuchajcie, który z tych producentów jest ciekawszy moim zdaniem?
I mocno się nad tym zawahałem, ale uważam, że Majorki są dużo lepsze. Dużo lepsze pod względem takiej kwestii smaczków. Niektórzy powiedzą, że no dobra, ale tam miałeś spinki, tam miałeś boczki do pełnej wysokości i tak dalej. Owszem, natomiast ogólny całokształt, zwłaszcza ten w kolorze żółtym, rozwala system. Mamy fuksy, mamy klasyczną grafikę, mamy fajniejsze oznaczenia modelowe, mamy oczywiście Moving Partsa, który dodaje tej kropki na D, pomimo tego, że jest bardzo prosty, bardzo uproszczony. Natomiast uważam, że w kasie powiedzmy do, nie wiem, tam mówię, no 15 zł chyba dzisiaj płaciłem w Carrefourze za to, więc jeżeli macie do wyboru dołożyć piątaka i mieć dużo ciekawszy kas względem tej 911 z Hot Wheelsa, no bo w piątak chyba 9 zł w Pepco, jeśli pamięć się nie myli, no to słuchajcie, to nie ma co porównywać, to w ogóle nie podlega żadnej dyskusji. Uważam, że te modele są absolutnie lepsze. Pragnę również jeszcze raz zwrócić uwagę, że te karty moim zdaniem to jest taki też przyjemna zmiana i naprawdę one w ekspozycji wyglądają cudownie i warto na nie zwrócić uwagę. Hot Wheels moim zdaniem doczekał się momentu, w którym no, musi popracować nad czymś ciekawszym. Tym bardziej, że jednak jeżeli chodzi o Mattela, no to również Matchbox dosyć ostro zjada detalami Hot Wheelsa. Pamiętajmy również o tym, że porównujemy wersje tak naprawdę bardzo zbliżone do mainów. No wiadomo, że to jest ta Moving Parts to jest taka seria pośrednia, jeżeli chodzi o Majorki. Natomiast uważam, że jest to zdecydowanie, absolutnie największy skok jakościowy, jaki obserwuję do tej pory, jeżeli chodzi o producentów tych marketowych, że się tak wyrażę. Bo Matchbox trzymał mniej więcej poziom. Tam raczej się zdarzało tak, że człowiek był zaskoczony tym, że jest słaby wypust. W Hot Wheelsie raczej na odwrót, a znowu Majorki to był taki, zawsze powtarzam to, że taki troszeczkę taki z łaski na uciechę <laughs> producent i faktycznie widać duży plus. Jeszcze tylko brakuje, żeby Bburago się wzięło do roboty, bo na Milestone nie liczę i słuchajcie, mamy komplet. Zwycięzca zdecydowanie jeden. Zwycięzca, jeżeli chodzi o pojedynek Hot Wheels versus Majorka. Majorka. I tyle. Zapraszam Was do zapoznania się oczywiście z innymi materiałami na kanale. Zapraszam Was oczywiście do obserwowania, do subskrypcji, do komentowania, udostępniania i tak dalej. Będzie mi miło. Życzę Wam. I oczywiście polecam kanał Discord, serwer Discord. Link w opisie standardowo. Jeszcze raz powtarzam, jeden z lepszych kanałów, jeden z lepszych serwerów, jakie znam, jeżeli chodzi o Discorda. Tymczasem żegnam się z Wami, życzę Wam miłego wieczoru. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.